Hej, cześć, witam Was serdecznie ponownie. Dzisiaj mam A sześć w kombi z dwa tysiące piątego roku. Quattro. Omijam rejestrację celowo, bo niektórzy mówili, żeby lepiej omijać. Chociaż do końca tego nie rozumiem, no ale dobra. Auto przyjechało do mnie na wymianę łożyska z przodu. Także będę wymieniał sobie łożysko po lewej stronie. Szumi. Koło już mam zdjęte. Ściągnę, odkręcę sobie teraz półośkę. Później sobie ściągnę jeszcze zacisk razem z obejmą i tarczę hamulcową. Z tą półośką pewnie zaraz będą jaja. No, mam nadzieję, że nie. Było się bez większych cyrków, całe szczęście. Normalnie się odkręciło. To zostało mi odkręcić to do końca. I tak mówiłem, zacisk razem z obejmą. Gdzieś go sobie tutaj powieszę na górze. Ściągnę tarczę i będziemy mogli odkręcić od łożyska. Z tyłu są śruby. O ile się odkręcą, módlmy się. Dobra, tak wygląda to po zdjęciu. Nie musicie osobno zacisku i osobno obejmy ściągać. Można to zrobić w ten sposób, co ja zrobiłem. Tam są te dwie śrubki, klucz dziewiętnaście i dosyć to sprawnie poszło. Dobra, ściągnę teraz sobie tarczę hamulcową. Tu na Torxa mamy standardowo. Tak wygląda to po zdjęciu tarczy. I tu jest nasze mocowanie łożyska. Góra, dół. Cztery śrubki. A z drugiej strony jest tak zwany spline. I niestety wiem z doświadczenia, że bardzo łatwo się on ukręca i wyrabia, tak? A ten kluczyk ja wam pokażę, on jest jakiego typu. Gdzieś mam tutaj te, taki zestaw sobie kupiłem. Zobaczymy, czy wytrzyma. Takiej firmy. Zestawik. O, i to jest tego typu kluczyk. To obrobić na okrągło. Chwila, moment. Jak nie daj Boże to się obrobi na okrągło, to później jest tyle zabawy, że szkoda gadać. Ale tu nie mam ani palników, ani spawarek, także lepiej, żebym tego nie obrobił.
Zaczniecie odkręcać tam z tyłu, kombinować. Radzę naprawdę dobrze to wyczyścić. Te, tyle o ile to wystaje, żeby to naprawdę było dobrze wyczyszczone, nasmarowane. I wtedy modlić się i delikatnie, delikatnie próbować odkręcić te śrubki. Także ja mniej gadam, biorę się za robotę, zaczyszczenie tego, smarowanie i zobaczę, jak to tam będzie szło. Wygląda u mnie po wyczyszczeniu i po nasmarowaniu. Także rdza zniknęła, chwała Bogu. A pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda wszystko z tyłu. O, widzicie? Tu jest ten jeden spline tak zwany. I tam z tej strony są następne dwa, widać. Na górze i na dole. Także dostęp tutaj też nie jest za ciekawy, ale powinno się udać. No dobra, robię. Dobra, nie podejdę tym kluczem. Wysunąłem sobie półośkę tyle, ile się dało. Dalej się nie da. Niestety, ale to się wszystko kosi, a ja nie będę ryzykował. I pod kątem nie będę tego odkręcał. Widzicie? Także muszę sobie odpiąć te dwa dolne wahacze, żeby tą półośkę jeszcze troszkę dalej wysunąć. Także odkręcę sobie jedną, drugą nakrętkę w tej chwili, wyczyszczę to i spróbuję jeszcze ją dalej wysunąć, żeby mógł włożyć to w pozycji, w której to powinno być włożone w śrubę i wtedy będę próbował odkręcić. Dobra, ściągacz mam założony i spróbuję teraz odepiąć ten wahacz od zwrotnicy i później z drugiej strony podobnie. Dobra, puściło, ale tak rąbło, że chyba słuch straciłem. Także jakbym od dzisiaj coś niewyraźnie rozmawiał do Was, syplenił albo coś, to, to w uszach mi brzęczy normalnie. Także bez tego ściągacza to cienko to widzę, powiem szczerze. No, ale dał rady, chwała Bogu. Dobra, zobaczę, odpiąłem jeden wahacz. Jak dalej ta półośka nie będzie chciała się wysunąć, odepnę wtedy ten drugi. Pozbyłem się tej osłony od tarczy hamulcowej i wypiąłem czujnik A B S w międzyczasie, bo mi na nerwy działała i mi zasłaniała tutaj widoki. A ja lubię widzieć, co robię. Tu były cztery torksy, poszły elegancko, o dziwo. Nic im nie było. I teraz mam troszkę więcej dostępu do wszystkiego. Dobra, rozpinam ten sworzeń, bo dalej jest za sztywno i to wszystko nie jest tak być powinno.
Mówię. Jeden odpięty, drugi odpięty i przegub sobie wylatał. Także z tej strony już mam normalne dojście do tej górnej śrubki. Do tej górnej śrubki z prawej strony też mam normalne dojście. O dolne będę ma- martwił się później. Odkręcam pierw te górne. Tak to wygląda mniej więcej z tyłu. Dwie śrubki już są na ziemi. Też nie było z nimi tak źle. Odkręciły się w miarę normalnie. Także zostały tylko dwie dolne śruby do odkręcenia. Pokazałbym wam, jak to robię. Nie ma tego telefonu za bardzo, jak zamontować i gdzie zamontować. Także wiem, że mogłoby to być lepiej nagrane. Aczkolwiek robię co w mojej mocy. Dobra, łożysko mam już odkręcone. I teraz chciał, nie chciał, parę stuki puki, stuki puki i na pewno całe nam odejść. Tu już się widzę przerwy porobiły. Także w miarę lekko pewnie siedzi. I wyciągnę i będę kupował nowe. W ogóle trzeba praktycznie stukać, żeby wyjąć to łożysko. Jest już na wierzchu. Jeżeli macie te gniazdo brudne, wyczyśćcie. Zobaczcie. Syfu, tu macie czujnik od A B S-u magnetyczny. Zobaczcie, ile tu się nakleiło dziwnych rzeczy. A dalej działał, co nie? To jest dziwne normalnie. Także to wszystko sobie szczotką na wiertarce wyczyszczę. Łożysko zamówię i dogram resztę. Kochani, jest dzień następny. Łożysko mam już wprasowane w piastę. Mogę zacząć to wszystko składać. Tu mam wszystko wyczyszczone. Czujnik A B S-u zaczęło być widać. Jest dobrze. Także zaraz sobie to zacznę skręcać. Tylko jeszcze w międzyczasie sobie zobaczę, jaką siłą te śruby się wszystkie skręca, żeby nie dać plamy. Dobra, moi mili.
Te mniejsze, które trzymają nam łożysko do zwrotnicy, dokręcamy na osiemdziesiąt niutonometrów i dziewięćdziesiąt stopni. Tą dużą śrubę, która nam trzyma przegub do piasty, dokręcamy dwieście niutonometrów i sto osiemdziesiąt stopni. No, powodzenia sobie życzę, Wam też. Kupiłem sobie takie coś nowe, dzisiaj przyszło, jeszcze nieużywane. Tam jest klucz dziewiętnastka. Ja to firmy. Nie najgorszej, nie najlepszej. Mam nadzieję, że ten klucz to wytrzyma. Dobra, idę to cholerstwo składać, bo klient czeka. Zobaczymy, czy to leciutko sobie tu wejdzie. A powinno wejść sobie bez żadnego problemu. Oczywiście. Jest założone, zobaczcie. Także na razie położę tel- <clears throat> telefon na szafkę, poskręcam te śruby i spróbuję zrobić ten moment do tych czterech śrubek, który jest napisany w instrukcji. Dobra, dokręciłem. I to tylko dwie, te cztery. No powiem Wam, że nie jest lekko. Tym bardziej, że może to by było lekko, jak one by były z tej strony i by było inne podejście. A założyć ten klucz z tamtej strony, gdzie przeszkadza podnośnik, przeszkadza półośka. I jeszcze to się wszystko troszkę rusza. Nie jest łatwo, ale jest do zrobienia. Jak ja zrobiłem, to Wy też zrobicie. Dobra, zarzucam półośkę z powrotem na swoje miejsce i zepnę te dwa dolne wahacze. Półośka siedzi. Wahacze są przykręcone, sto dziesięć niutonometrów ta nakrętka i sto dziesięć niutonometrów ta nakrętka. Do tej jest podejście. Możecie dokręcić do tej tutaj. Musielibyście mieć płaski, płaskoczkowy klucz dynamometryczny. Ja takiego nie mam, także dokręciłem to na wyczucie. Założę teraz tą osłonę, tarczę i zacisk. Dobra, tak to wygląda u mnie. Te dwie śruby trzymające to jarzmo, obejmę zacisku. One są tutaj. sto dziewięćdziesiąt niutonometrów dokręcamy je. Dobra, biorę się za tą śrubkę, której się boję, czyli od piasty do łożyska.
On ma nawet klej, zobaczcie. I wedle instrukcji, według instrukcji trzeba ją dokręcić tutaj sobie wstępnie. I drugi mechanik musi trzymać hamulec na zapalonym silniku, żeby to dokręcić. Ja sobie to zrobię w inny sposób. Możecie krytykować albo nie. Mniejsza o to, szczerze mówiąc. Ale to jest taki sposób. Wkręcamy sobie dwie śrubeczki i w to miejsce sobie aplikujemy śrubokręt i możemy sobie to śmiało dokręcić. O. Za chwilę sobie dam większy zresztą śrubokręt prawdopodobnie, bo ten może tego nie przeżyć. Aczkolwiek nie zdarzyło się, żeby nie przeżył. Dobra, skręciłem z pomocą małżonki. Dałem radę. Wy też dacie. Zostało tylko koło wrzucić. Nie, nie, nie zapomnijcie kostki od A B S-u czujnika wpiąć. Ja ją wpiąłem. I od czujnika zużycia klocków hamulcowych. Tu jest koło. Zarzucę koło sto dwadzieścia niutometrów szpilki. To jest raczej standardowe praktycznie w każdym modelu z aluminiowymi kołami jest sto dwadzieścia niutometrów. No i to by było na tyle. Dobra, pozdrawiam Was serdecznie. Dzięki. Łapki w górę. No i do następnego razu. Trzymajcie się cieplutko. Hej.